Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, trzecia senioriada, którą w tym roku uskutecznimy, to nie tylko występy na scenie, prezentacje wierszy czy śpiewu, ale także wystawa prac. I jak co roku chciałam właśnie tym wernisażem rozpocząć wystawę, przepraszam, senioriadę. Takie kapelusze, torebki, a te róże to po prostu ja jestem naprawdę zdumiona, że można tak piękną rzecz zrobić ze skóry. To właśnie są prace pań. Cieszymy się bardzo, że piękne rzeczy. I tutaj jeszcze karteczki takie haftowane, to też są Biżuteria tam.
Brawo, Wiesia.
Właśnie mamy pracę pani Jadwigi Pańczyk. Zapraszam serdecznie. Będziemy zaczynać. Zapraszam serdecznie.
Przypadkowe spotkanie. W polu pusto, nasion brak, wietrznie, zimno, jak tu przeżyć, jak? Taka myśl codziennie szarą myszkę polną dręczyła, gdy zmęczona późną jesienią po łąkach i polach krążyła. Myszkowałam, myśli sobie, tu i tam, lecz wciąż pusto w brzuszku mam. Nagle co to? Dom przed sobą zobaczyła. Wstąpię tutaj, pomyślała, i zobaczę, zobaczę, czy tu zdobyć do jedzenia coś się da. Myszka sprytnie każdy schodek pokonała i do kuchni myk wskoczyła.
Tu dopiero zapach potraw nęci ją, lecz ostrożnie się rozgląda, w każdą szparkę nosek wtyka. Nagle w akwarium bez wody kuzynkę, białą myszkę spotyka. Troszkę tym widokiem zaskoczona, nie próbuje się wycofać. Jestem głodna, ledwo żyję, czy przy tobie ja się najem? Rzecz to jasna, szara myszko, możesz zjeść co mam, wszystko. Tuż przy białej myszce kilka ziaren pszenicy leżało, rzekła szara, ależ mi się udało, i wskoczyła tam, gdzie biała myszka była. Będę zawsze żyć w przyjaźni, bo tak lepiej i odważniej. Wojtuś za nią też tam byli, zupkę właśnie mieli jeść. A tu Ania palec prawej dłoni na ustach położyła, następnie na myszki ten skierowała. Zadziwieni patrzą na myszki dwie, biała główkę ma wzniesioną, a ta szara ziarno je.
O żołnierzu tułaczy, gdzie rzuciły cię wojenne zawieruchy? Do małego miasteczka Leska, bardzo daleko w Bieszczadach. Polska ziemia cię przyjęła i wiecznym snem uśpiła, ciepłą pierzynką otuliła i w cichej mogile położyła. Te zbiorowe mogiły różne narodowości połączyły, a rosa z rana błyszcząc płacze i w cichym szumie wiatru wspomina wasze życie tułacze. Pierwsza wojna światowa na leskim cmentarzu nie pozwoliła młodym spełnić ich marzenia, bo śmierć przyszła, nie pytała, tylko za sobą Niemców, Austriaków, Węgrów, Rosjan, Serbów i Polaków na cmentarz wojskowy do Leska zabrała. Młodzi bohaterowie, których teraz wspominamy, z szacunkiem na wasze groby spoglądamy. Przy cichym szumie wiatru modły wznosimy za ich dusze do Boga, bo one znosiły w cierpieniu katusze. Nie dane im było wrócić do swoich chat, bo wiatr ich pędził i układał na bieszczadzkiej murawie, która krwią zroszona przyjęła tych młodych bohaterów w swoje ramiona. A dzisiaj ich groby kwiaty pokrywają, krzyże i napisy tych wszystkich, co tutaj snem wiecznym uśpieni, promieniami słońca i księżyca blasku są na wieki wieków połączeni. O przechodniu, wstąp na cmentarz wojskowy, może ci nieznany, zrób znak krzyża na piersi, odmów wieczne odpoczywanie, racz im dać, Panie. Łza niech ci z oczu spłynie za tych szlachetnych młodych bohaterów, co leżą na tej bieszczadzkiej krainie. Ptaszki swoim śpiewem niech im przypominają, że po tylu latach ludzie ich bohaterskie czyny wspominają i o cmentarzu wojennym w Lesku nie zapominają. Blask zniczy niech ich groby oświeca, bo na to zasłużyli, gdy w chorobach i ranach nieraz bez swojej woli walczyli i swoje młode kości na ziemię bieszczadzką złożyli.
Jak nie kwiat, jest jedno małe słowo, co zmieniło wasz tęczową świat. Znasz słowo to serce, to najpiękniejsze słowo świata. Serce, w życiu najcudowniejszy skarb. Serce, miłości więcej słońca lata, to wasz krzyk lata, to szczęście i zaklęty czar. Serce.
Cicha nocka nad górami, świeci księżyc nad lasami. W dali słychać śpiew górali, góral poznał Halkę swą. W oczy patrzy jej miłośnie, lekko smarży się na sośnie. Popłynęły w dal donośnie ciche słowa pieśni tej. Góralko, Halko, krasny leśny mój kwiecie, tobie jednej na świecie powiem, co to jest żal. Choć serce kocha, jakaś dziwna tęsknota duszę moją omota, szczęście precło gdzieś w dal. Przeszło lato hen za młody, inną poznał góral młody. W księżycową noc pogody góral żegnał Halkę swą. Góralko, Halko, krasny leśny mój kwiecie, tobie jednej na świecie powiem, co to jest żal, choć serce kocha.
Jakaś dziwna tęsknota duszę moją omota, szczęście w słodkim dal. Dziękuję.
Koniec świata. Na koniec świata powywraca się wszystko i porozwala wszędzie. Ale pewnie dopiero wtedy ziemia nam niebem będzie. A lepiej koniec świata zamówić, gdy nam coś będzie trzeba, bo może z dziur po obiecanych gwiazdach posypie się nam manna z nieba, albo się ktoś pomyli i nieba nam przychyli. Pewność. W starym bucie dziura dziury się pyta, czy wiesz, co to jest koniec świata? Wiem, pada odpowiedź, gdy się nas załata. Rozważania pantoflarza. Koniec świata, ja w kapciach. A teraz te wspomniane rozważania. Pech. Człowiek głową przebił mur. Nagle. Huk, ogień i dym. Pod ziemię się zapadł na oczach wielu. Dlaczego? Wybrał tu i teraz. Wszedł w te drzwi, nie w inne. Nie wyszedł. Wsiadł w ten samolot, nie w inny. Nie zdążył wysiąść. Chciał być przebiegły i szybki. Chciał załatwić swoje sprawy. Ktoś przed nim był szybszy. Załatwił swoje sprawy. I cóż? Ten pierwszy, setny i pięciotysięczny nigdy już nie wejdzie do domu, który jest zbiorową mogiłą. Nie wsiądzie w samolot pułapkę. A co z resztą? Wszyscy przed wszystkimi nie zdążą załatwić swoich spraw. Musi ktoś zostać na końcu albo na początku, by mógł zacząć się świat.
Teraz coś na wesoło. Nasza wieś.
Bieszczadzka wieś spokojna, jest przy tym bogobojna. Każdy swoją grządkę sprząta, do sąsiadów garnków też zagląda. Z tego nieraz jest sensacja, głupio, ale jest atrakcja. Warto wiedzieć, kto z kim trzyma, żeby nie wyjść na murzyna. Żyje w grupach i podgrupach, lecz przy ludce zawsze słucha. Nie zaszkodzi znać ploteczki, więc siadają na ławeczki. Gdy już się poinformują, to się całkiem dobrze czują. Kto, z kim, kiedy i dlaczego. Nie pominą cię, kolego. Ale też się nieźle bawią, kiedy piwkiem się zaprawią. Hulaj duszo, pracy mało, oby nam się dobrze działo. Śpij, córeczko, śpij, gwiazdeczko, smacznie sobie śnij. Mama bajkę ci opowie, a w niej będziesz ty. Jesteś małą mą kruszynką, co przyszła na świat, żeby przeżyć i zrozumieć, ile piękna jest wśród nas. Śpij, maleńka, śpij, o swym szczęściu śnij. Mama z tatą cię kochają, swoim skarbem nazywają, więc spokojnie śnij. Małą królewną pozostaniesz na tym świecie trosk, gdy zagubisz się wśród ludzi albo zbłądzisz wprost. Mama z tatą cię pocieszą, podarują uśmiech, byś odwagę miała rosnąć i łatwiej zrozumieć. Śpij więc, śpij, wesoło śnij, jaki piękny jest twój świat, gdy mamę, tatę i rodzeństwo u boku masz. Swą miłością cię otoczy młodszy, starszy brat. Tatuś zawsze cię przytuli, dobrą radę da. Mama wierszyk ci przeczyta, piosenkę zaśpiewa o rycerzu i królewnie i kwitnących krzewach. I tak, żeby
I tak na początek zapoznałem ładne dziewczę.
Zapoznałem ładne dziewczę z miasta Lublina. Andziuleńka ma na imię, ładna dziewczyna. Ładne imię Andziu masz i pięknie się nazywasz, nazywasz, ale za daleka droga rozłączyła nas. Ładne imię Andziu masz i pięknie się Nazywasz, nazywasz, ale za daleka droga rozłączyła nas. Koło Andzi ogródeczka ułani jadą. I na Andzi okieneczko liściki kładą. Zobaczyła miłego, zawołała na niego, na niego, ale on nie występował z szeregu swego. Zobaczyła miłego, zawołała na niego, na niego, ale on nie występował z szeregu swego. Cóż ja biedna, nieszczęśliwa będę robiła, jak ta róża w okieneczku zwiędła lelia. Cóż mi z takiej młodości, która nie zna miłości, miłości, cóż mi z takiego kochania, co mnie nie pieści. Cóż mi z takiej młodości, która nie zna miłości, miłości, cóż mi z takiego kochania, co mnie nie pieści.
O tak, dobrze. Pani w czerwonym tam obok, nie widzę jej. O, troszeczkę, o, na jej buzię właśnie.